Będzie nawałka, będzie się grało, nie śpiewa nikt, nic się nie stało, będzie ostro, będzie radośnie, znów uwierzymy, że umiemy grać.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich naszych wiernych widzów zgromadzonych przed internetodbiornikami oraz naszych ekspertów w studio, którymi są Przemysław Szkopek, trener Lecha Poznań, Jakub Studziński,
Dzień dobry.
Dobry.
selekcjoner reprezentacji Polski, obydwaj w grze Football Manager 2012. Zaczynamy nasze wspaniałe studio. Tym razem omówimy spotkanie Polski z Irlandią w Poznaniu. Tak może pierwsze pytanie, tak bardziej na luzie, że tak się wyrażę. Co panowie myślicie o stroju co na Nawałki? Bo moim zdaniem to trochę jest tak, no brzydko wygląda, że żadnej marynarki, płaszcza, tylko jakaś kurtka, jakieś kamizelki, tak trochę niepoważnie jak na reprezentacji.
Jak o mnie chodzi, może sobie przyjść nawet w różowej bluzeczce, jeśli reprezentacja zacznie wygrywać.
A ja nawet taką mam. <laughs> Może kiedyś założę.
A może trenerowi?
Nie, wydaje mi się, że powinien tak jak przystało na prawdziwego menadżera i selekcjonera ubierać się w garniturze pod krawatem i reprezentować godnie posadę, którą objął.
Też tak uważam, no to może nie jest kwestia kluczowa, a jednak warto by było, żeby przedstawił jakiś poziom. No, na razie, jeśli chodzi o warsztat, nie pokazał nic, więc może też stroju. No może, a jeszcze kwestia kibiców. Widać, że mecz z Irlandią znów zakończył się gwizdami. Myślicie, że Klich wytrzyma to, czy będzie miał myśli samobójcze?
<laughs> Nie no, Klich to jest, widać, taki młody, gniewny. Napisał coś tam, bo nie wiem, chyba szuka sławy, bo jest za mało sławny, widocznie w klubie mu nie idzie i szuka jakichś innych rozrywek. No i co? Mi się osobiście jego wypowiedź nie podobała i jestem za tym, żeby mu zrobić zakaz stadionowy i żeby już go trener nie powoływał, bo po prostu tacy piłkarze tylko psują atmosferę w reprezentacji.
Ja też nie zgadzam się z jego wypowiedzią. Osobiście uważam, że pan Klich powinien się zastanowić, czy kibice przychodzą na mecze reprezentacji z nastawieniem, że chcą pogwizdać, czy gwizdy te są jakimś wyrazem ich niezadowolenia. Przecież oczywiście, że kibic przychodząc na mecze reprezentacji chce obejrzeć triumf swoich zawodników, a nie patrzeć na kolejną z rzędu kompromitację.
Tym bardziej, że wydaje mi się, że gwizdy bardziej mobilizują piłkarzy do tego, żeby osiągnąć lepszy wynik. A nie, że co? A co on sobie myślał, że jak będą przegrywać, to jeszcze będą im klaskać?
No tak, to było niepoważne. Bo trzeba pewnie powiedzieć, co jest złego, to trzeba to pokazać, a nie chronić.
Nie no, rozumiem, gdybyśmy byli kibicami San Marino. Gdyby San Marino przegrywała tylko 1-0 z Brazylią, to można by było im klaskać. <laughs> Ale w przypadku Polski, no to jest nie do pomyślenia.
No, myślę, że nawet Polska przegrając 1-0 z Brazylią, to by musiałaby dobrze zagrać, więc mimo wszystko. A jak zapytaliście się na składy, który bardziej wam się podobał, ten z Irlandią, czy ten ze Słowacją? No jednak wynik lepszy, chociaż gra również mnie powalała. Proszę.
Na pewno rewolucja w porównaniu do meczu ze Słowacją. Jednak nie oszukujmy się, że Irlandia też nie pokazała aż tyle, żeby sprawdzić ten nasz nowy skład. Sytuacji te nie mieli aż tak wiele, więc trudno jednoznacznie ocenić, czy po prostu jest to zasługa składu, czy przeciwnik też nie pokazał pełni swoich możliwości.
No tak, w Irlandii też się zmienił trener. Widać, że ta drużyna też jest tam od nowa budowana i od nowa nowych piłkarzy po prostu trener powołuje. I po prostu wydaje mi się, że im to też tam nie wychodziło. Jeden celny strzał mieli z tego, co widziałem. Polska nawet 6. A co do składu, to szczególnie mnie zdziwiła obecność Błaszczykowskiego jako cofniętego napastnika <laughs> za Lewandowskim.
Widać, że desperacko szukamy kogoś, kto dogra piłkę Lewandowskiemu.
Tak, a Błaszczykowski z Lewandowskim dobrze się znają w Borussii, to trener uznał, że Błaszczu będzie najlepszy na tej pozycji.
A co myślicie o Lewandowskim? Czy no nie, jego niska skuteczność to wina jakiegoś braku zaangażowania, czy po prostu drużyny, z którą musi grać?
Sam meczu nikt nie wygra, a jednak większość uwagi każdej drużyny, z którą gramy, skupia się jednak na Lewandowskim, na tym, żeby odciąć go od piłki.
Po prostu w polskiej drużynie nie ma piłkarzy, którzy by dobrze dograli piłkę do Lewandowskiego i stworzyli mu klarowną sytuację.
A także brakuje kogoś, kto odciągnąłby uwagę obrony od Roberta.
Że wszyscy się skupiają, widać, że wszyscy się skupiają na nim, bo jest wielką gwiazdą. Jak gra w Borussii, to tam się to bardziej rozkłada. Po prostu na te wszystkie gwiazdy, które tam grają.
Mhm.
Lewandowski ma więcej swobody i może dojść do piłki.
Czy może krótka piłka? Szczęsny czy Boruc?
Moim zdaniem Szczęsny.
Ja bym powiedział, patrząc po ostatnich dwóch meczach, tylko za kadencji trenera Nawałki, że lepiej spisał się Boruc, jednak bądź co bądź, ciężko porównać tych dwóch bramkarzy w dwóch ostatnich meczach, gdyż Boruc miał zdecydowanie więcej pracy, a Szczęsny na dobrą sprawę głównie marzł tylko, więc myślę, że przydałoby się jeszcze kilka meczy, żeby ocenić, który z bramkarzy będzie lepszy.
A może niekoniecznie mówimy o ostatnim spotkaniu reprezentacji, ogólnie jaki poziom, waszym zdaniem, który jest lepszym zawodnikiem?
No. Ja już się wypowiedziałem, że moim zdaniem Szczęsny. Że jednak on tutaj no jednak bardziej się rozwinął niż Borus. Borus to już jest trochę stary pryk. <laughs> No i po prostu nie prezentuje tego poziomu, co choćby na Mistrzostwach Europy w 2008 roku.
Ja jednak wstrzymam się z oceną, gdyż patrząc na reprezentację odciąłem grubą kreską to, co działo się przed zmianą trenera i oceniam ją po pracy z aktualnym selekcjonerem. I dlatego, a nie chciałbym także porównać tych bramkarzy pod względem pracy w klubach, gdyż jest to zupełnie inna piłka i inni piłkarze niż w reprezentacji, dlatego ocenię ich dopiero po kilku najbliższych meczach.
No panowie, nie wygląda to dobrze. Czwarty mecz z rzędu bez strzelonej bramki. Jak na to zapatrujecie?
Ja się zapatruję na to, że jeszcze no, z dwa mecze <laughs> utrzymamy tą formę. I co? I może dopiero, nie wiem, jak zagramy z jakąś słabą drużyną. To musi być jakiś Liechtenstein albo, nie wiem, Monaco. Nie, Monaco nie ma drużyny.
Jeśli będziemy strzelać gole tylko Liechtensteinowi, to równie dobrze możemy sobie dać spokój z jakimiś wyższymi celami w piłce reprezentacyjnej.
No. Więc moim zdaniem trener powinien ustawić tak zespół, żeby grali porządną klepę, żeby piłki po prostu dochodziły do piłkarzy, którzy są na wolnej, czystej pozycji, którzy mogą oddać po prostu celny, precyzyjny strzał w bramkę.
Mhm.
A ja oceniając brak skuteczności zauważyłbym, że jest to oznaka tego, że brakuje nam czegoś z przodu, jakiegoś nowego rozwiązania. Może trener powinien się naprawdę zastanowić albo poszukać jeszcze jakiegoś piłkarza, obojętnie kogo, być może kogoś na dogranie, być może po prostu drugiego napastnika, aby odciążyć Roberta.
Milika?
Zwłaszcza, że jeśli już wspomniałeś o Miliku, dwa ostatnie mecze, dwa hat-tricki, może warto wypróbować by tego zawodnika w seniorskiej reprezentacji.
Tak coraz bardziej się do niego przekonuję.
Ale skoro jest taki dobry, tak dobrze gra dla młodzieżówki, może szkoda po prostu brać go
Z tego co widziałem, młodzieżówka do lat 21, kolejny mecz eliminacyjny gra dopiero we wrześniu przyszłego roku.
na następne spotkania dopiero powołać Milika i dać mu szansę.
No oczywiście.
Tak. Mhm.
No nie wiadomo, czy niby nie był powołany, gdyby nie fakt właśnie, że mógł pokazać się w młodzieżówce. A jak ocenicie samo spotkanie z Irlandią? Bo dla mnie to tak to wyglądało jak impotenci, no chcieli, a nie mogli.
No tak to wygląda już po prostu od kilku spotkań.
Jeśli chodzi o pozytywy, to w końcu nie straciliśmy gola, co już od kilku spotkań się nie zdarzyło.
Tak. I nawet przeciwnik nie stwarzał tak dużo sytuacji.
Tak.
A jednak z drugiej strony nieskuteczność z przodu jest porażająca. Samymi remisami, nawet gdybyśmy nie przestali tracić gole, to samymi remisami i tak nic nie ugramy.
Tak mnie zastanawia pewien jeden fakt, że przez długi czas nie mieliśmy w sumie takich dobrych, ofensywnych piłkarzy w napadzie, a strzeliliśmy gole w tych meczach jednak, nie?
Mhm.
Eliminacyjnych. Teraz przyszedł Lewandowski i nagle co? Cały czas zero.
No tak, a na początku kariery jednak lepiej mu szło w reprezentacji.
Nie był aż tak pilnowany.
No właśnie, chciałem to samo powiedzieć.
No tak, ktoś inny też prowadził reprezentację.
No, zgadza się.
Lepsi menadżerzy jednak.
Menadżerowie. No jest spotkanie z Irlandią czy ze Słowacją, jak zapatrujecie, które was bardziej zadowoliło?
No mnie żadno nie zadowoliło,
Które bardziej? No nie mówię, że wiadomo, że jest.
bo nie wygrali.
Jeśli już mamy na siłę zastanawiać się, które nas bardziej zadowoliło, to oczywiście Irlandia, gdyż przynajmniej uniknęliśmy kompromitacji, ale tak naprawdę zadowalające to nie było żadne z nich.
A jeszcze coś macie do dodania?
No Irlandia, no też mi się wydaje, zgadzam się z Przemysławem, Irlandia.
A jaka przyszłość kadry się dla was rysuje, waszym zdaniem? Co sądzicie o tym?
Jak dla mnie rysują się wielkie poszukiwania, gdyż ewidentnie widać, że brakuje czegoś w grze kadry i trener musi znaleźć rozwiązanie, albo przegramy z Kretesem kolejne eliminacje.
Nawałka będzie powoływał kolejnych piłkarzy, pewnie będą to kolejne sensacje. Jestem ciekaw, czy powoła tego zawodnika, naszego napastnika z Wysp Owczych. Jak on ma? Cieśliński? Czy coś takiego.
Tak, tak. Cieślak, Krzesimski jakoś tak.
No. Więc może i jego powoła, bo dobrze tam gra, dużo goli strzela, może będzie partnerem Lewandowskiego w ataku nawet. Więc jeśli sprawdza takich piłkarzy jak Marciniak i tam Hołota i ten, to myślę, że tego Cieślińskiego z Wysp Owczych też może sprawdzić. Nawałka jest do tego zdolny.
No. A jak ligowcy, którzy wam najbardziej się podobali, którzy zawiedli, czy jakiś powinien jeszcze dać szansę z polskiej ligi zawodnik?
No jak dla mnie to się żaden nie wyróżnia.
Myślę, że jeśli chodzi o kibiców, to może niekoniecznie od strony piłkarskiej, ale najbardziej wyróżnił się pan Pazdan, który został po tym meczu gwiazdą internetu. I odkrył nowy styl kung fu. Myślę, że po zakończeniu kariery reprezentacyjnej ma szansę zostać gwiazdą MMA.
Zapewne spróbuję.
No, ale chyba nie o to jednak chodzi w piłce reprezentacyjnej.
Szukajmy jakichś pozytywów.
Ale no tak poważnie jeszcze, którego ligowca byście zatrzymali w składzie, a który odpada?
Ja bym zostawił Leszczyńskiego. <laughs>
Żeby miał szansę się ograć.
Tak, żeby miał szansę się ograć i po prostu widać, że nie zawiódł trenera.
Nie miał szans.
No.
Dobrze, chcecie jeszcze coś dodać na koniec?
Nic, nie mamy co analizować, bramek nie było.
Tak, zgadza się, no niestety.
Sytuacje bramkowe praktycznie takie, z których gole by mogły nie paść. Chociaż tam jakieś celne strzały były. No i tyle. Czekamy na następne spotkanie.
O tak, zdecydowanie czekamy na następne spotkanie. Mamy nadzieję, że reprezentacja dostarczy nam więcej materiału do analiz, ale prosimy, żeby nie były to gole strzelone przez przeciwnika, tylko żebyśmy mogli w końcu zanalizować jakieś dobre zagranie naszych piłkarzy.
No tak, no to dziękuję Wam serdecznie oraz naszym wiernym widzom. Widzimy się no już przez długi czas teraz przerwa na prezentację. Może jakieś studio specjalne zorganizujemy, jeśli będzie ważne spotkanie. Na razie dziękuję, to wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Program prowadzi dla Państwa Jakub Adamski. Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.